Witam Państwa po dłuższej przerwie. Tu jak widać u gupików jest, jest ich dużo. Tu niedawno, dwa dni temu, żech zrobił taki mały lifting. Trochę żech tych anubiasów przerzedził i żech wyciep, jak się to godo u nas, bo za dużo tego było, za bardzo już te anubiasy się porozrastały, że tych korzeni, którymi były obsadzone te korzenie tymi anubiasami, to nawet tych korzeni widać nie było. Ten korzeń jest akurat nowy, a ten, co stał tutaj w tym miejscu, to akurat poszł tam do dziewięćdziesiąt osiem litrów. No, a tu żech dał nowy, ten, no i taki no, tych anubiasów trochę żech tak poobsadzał te korzonki, bo to i tak za niedługo znowu pozarasta wszystko. Gupików jak widać jest pełno, są zdrowe, kocą się na non stop, jak to się godo. Jest tu małe, średnie, każdej wielkości gupiki tu można znaleźć w tym akwariumie. A tak poza tym to są zdrowe, nic im nie dolego, jak widać, fajne, kolorowe. No, dobra, to by było na tyle. Jak widzicie, akwarium jest zdrowe, nic mu nie dolego. Zaraz mi tu o łapkami będzie się bawić moimi podbierakami. Idziesz mi stąd. No, teraz idziemy sam. Sam jak widzicie, to w sumie nic się nie zmieniło. No, rybki se pływają, zadowolone. No. Także sam też powinien zrobić chyba trochę porządku z tymi anubiasami. No też pozarostało jak piorun.
Żabienica fajnie rośnie, jak widać. Porozrastała się. Tutaj ta druga też. To jest inna odmiana jakoś, ale nie pamiętam już jako. Nie chce mi się tam patrzeć. No. To tu fajne liście, wielkie mo. Już na dwie trzecie akwarium do góry poszła liście. Także fajnie to wygląda. No. Tam se siedzi jakiś samiec glonojadka. No. Tu samice pękate. Będą się kocić. No, proszę, jakie to pękate samice. No. Także jak widać, to jest akwarium zdrowe. Nic się nie zmienia. Wszystko jest fajnie. Co mnie cieszy. No. Jeszcze zobaczymy se ten. O, jeden kot, drugi kot, trzeci już uciekł. Ona najmniejsza, ta Dorotka, znaczy Dorotka, ta Maciejka najmniejsza, ale naj, najgorsza. Tu jak widać, też się nic nie, nie zmienia. Tu właśnie jest ten korzeń. Ten to jest z tamtego akwarium wsadzony. Też te anubiasy przerzedzone. No, a sam, nie wiem, czy będzie widać, to są małe glonki. Ogonkami se machają. I no bo właśnie, właśnie samiec wyciepnął ikra spod korzenia. No to żech ją sam wsadził do tego. Tam im powietrze żech włączył, jak widać. No i się po, z ikry się powykluwały. I se tu, jak nie wiem, czy to będzie widać, ogonki se już machają, o proszę, pływają se. Także, no, także zawsze tam coś będzie. No. A tu jak widać, woda czyściutko, akwarium zdrowe, rybki pływają. No. To na tyle. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam was serdecznie, życzę miłej niedzieli i do następnego razu. Hej, kochani.